Witam serdecznie. Chcę pokazać tutaj, na pewno wiecie, kto zna boreliozę, był chory, zetknął się protokół Büchnera. Wszędzie cały świat zna szczeć sukiennicza, nie ma co wydziwiać, czy chińska, czy zwyczajna, czy pospolita. Ta szczeć działa. Jeśli ktoś chińską proponuje, to pewnie taką ma do zbycia. My mamy tu szczeć, posadzone całe pola, pokazywałem to już przed dwunastu laty, obsadziłem na hektarze. Ta szczeć ma teraz dwa lata. Jej materiał, popatrzcie, teraz zakwitnie na fioletowo. Ten fiolet, piękny kolor fioletowy. Teraz jeszcze w, w trakcie kwitnięcia ma wartość, nie ma wartość korzeń, tylko ta roślina, ją teraz ścinam specjalnie. Zaraz będę robił na boreliozę w połączeniu z drugim jeszcze trędownikiem bulwiastym, czy rdestem japońskim. Kapitalnie to działa. Jeszcze miałem andrografis kiedyś, stosowałem w połączeniu synergii z tymi roślinami. Ten teraz obcinam takie właśnie gałązki. No, pokażcie. To ma jest pokryte kolcami. Bardzo trudno to oberwać. O. I oczywiście nie taką jedną roślinę, tylko całą tą łąkę. Tutaj mam ponad sto kilogramów tego. O, i zobaczcie. To jest akurat przed kwitnięciem i zaraz nakwitnę w trakcie kwitnięcia. Ta roślina jest dwuletnia, oczywiście w pierwszym roku te nasionka się teraz nazbieramy. Tu mamy masę nasionek, kto będzie chciał nam może nabyć te nasionka. Jest, sadzimy je na wiosnę w czas w lutym do doniczek, do pikówek, potem sadzimy na wiosnę na polu w kwietniu i już na jesień możemy zbierać korzeń lub na wiosnę, w pierwszym roku oczywiście. W drugim roku jest to tylko i wyłącznie wartość tego zielonego, teraz jest to bardzo gorzkie. Szczeć sukiennicza używana właśnie do czesania tych włókien. Kiedyś w Łodzi znają, dlatego sukiennicza, bo sukna się tym czesało. To kapitalnie działa, powoduje przy zmianach ten dny moczanowej, przy zawartości dużego mocznika, te kryształki, które bolą stawy, kolana, paluchy, ludzie narzekają dna moczanowa. Zmniejszamy oczywiście jedzone. Ktoś tam mówi, że pomidory zabijają, ja uważam nadal cały czas, że zabija mnie kiełbasa i smażone steki i, i spalone na patelni. W życiu nie miałem, nie zdradziłem samego siebie. Wiele ludzi mówi, Grzegorz, chorujesz, powinieneś zmienić dietę, przejść na keto. Ja mam sreto keto, nie, nie interesuje mnie keto. Myślę, że wolę już umrzeć za to, co tak jak jem, ale nie zmienię na, na, na kiełbasę wędzoną i, i, i tłuste steki. Także e, pokazuję. Wracając do tego, borelioza macie, męczy was. Teraz w połączeniu zaraz pokażę, kto przybędzie na szóstego. Może nabyć doniczkę sobie nieosiągalna nigdzie, donicy pełnej. Zaraz pokażę na filmiku. Trędownik bulwiasty tak wskazuje przy trendach, przy takich problemach. W połączeniu sergi z, z tą, z tą szczecią, ta szczeć działa tylko teraz wyłącznie, bo ona po wykwitnięciu spadną nasionka do ziemi, ona znika. I znowu na drugi rok w tym samym miejscu same się zasieją, same wyjdą te rośliny z tych nasionek, które się posiało. Wy możecie sobie to posadzić koło własnego domu, byłem w Stanach, koło każdego domu, koło bleku. Ugryzie cię klesz, nie wiesz co dziecku podać, natychmiast robisz, wyciskasz czysty sok, nie sok selera, tylko sok właśnie ze szczeci sukienniczej i możesz zahamować rozwój tej, tej boreliozy, na którą masz. Robić się rumień, czy coś nie wiesz, zabezpieczyć, to ma takie substancje, które powoduje to, że nie rozwija się ta borelioza. Ja ją pokonam oczywiście głodówką i sauną i oczyszczeniem organizmu z toksyn. Jestem teraz po trzynastym dniu głodówki i ciągle to zaznaczam.
tylko na serwatce i, i na kaszy i na żółtkach, żeby utrzymać B dwanaście. Także pokazuję to, robimy takie coś, jedenastego przyjedziecie, będzie gotowy, dam wam spróbować w połączeniu właśnie z rdestem japońskim i z trędownikiem bulwiastym. Oczywiście myślę, że jeszcze dołączę andrografis, znany całej na koronie, teraz najnowsze badania pokazały, jak działa koronia. Także jeszcze raz zaznaczam, ta roślina teraz w takim stanie jeszcze wam się przyda, bo jeszcze działa. W okresie kwitnięcia ma właśnie najwięcej tych substancji gorzkich, bo jest podniecona, bo chce wydać nasiona dziecko, a więc jej celem jest zakwitnąć, ściągnąć trzmiela tym właśnie kolorowym fioletem, żeby nastąpiło zapylenie i nasionko będzie. I po prostu pszczoły się kryją, to cały czas latają tutaj. Ta szczeć zniknie i na drugi rok znowu mamy nową. Także zrobię teraz taki bardzo gorzki płyn. Poczęstunek będzie, bo on nie będzie gotowy, bo ja nie zalewam spirytusem. Oczywiście w wersji spirytusowej do dzisiaj od Łukasza Ubickiego kiedyś dostałem. Intraktem zarane gorącym spirytusem mam do dzisiaj te krople. No nie mogę ich, mogę po dwie, trzy krople, nie mogę, bo wątrobę mi tak wysadza. Kiedyś miałem żółtaczkę, także tak, tak to jest. Każdy ma inny stan wątroby, jeden po alkoholu, drugi po takim życiu czy po żółtaczce i nie mogę jeść tego na intrakcie. A trzy krople myślę mi nie pomogą. Tego mogę sobie wypić pół szklanki. Podawałem wszędzie, wystarczy siedem kropli rano i wieczór i to działa. Korzeń bardzo silnie działa. Ja w pierwszym roku korzeń miałem nawet sześćdziesiąt deko, do siedemdziesięciu deko mi wychodzi. Kiedyś przed dwunastu laty sprzedawałem do Herbapolu, ode mnie wzięli pierwszą partię, miałem tego posadzone całe hektary. Do dzisiaj na polu mam ogrodzone przed sarnami i jest to. Również będziecie chcieli posadzić, warto mieć w domu takie sadzonki. Nie wiesz, kiedy bolerioza cię ugryzie, nie wiesz, co cię spotka, kleszcz. Wchodzisz do sauny, pijesz to, rozpylasz sobie rozpylaczem, tak jak ja zrobiłem, wdychasz to, że idą przez płuca, barierę krew mózg pokonuje i ta szczeć sukiennicza trafia od razu do krwiobiegu. Nie idzie w ogóle do żołądka. W postaci takiej rozpylonej, ja to zastosowałem z tlenem, bolerioza jest beztlenowa, boi się tlenu, także rewelacyjnie to działa. Także tyle wyczerpująco, będziecie szóstego, zrobię takie warsztaty, pokażę, jak zrobić to dokładnie bez użycia spirytusu, a broń Boże intrat. Jeszcze w dodatku gorący spirytus, sześćdziesięciostopniowy zalewają. Ja myślę, że nie można tego wypić, bo odrzuca mnie, no nie mogę, ja nie piję trunków, które mają siedemdziesiąt procent. Jeśli zrobicie sobie to, ma to wtedy dwanaście, tak jak wino, nie popsuje się, również jest w butelce, jest to delikatne i można wypić całą łyżkę i to jest dla zdrowia. Organizm zna od wieku fermentowane, tak jak się robiło wino, tak jak Jezus kiedyś zamienił <clears throat> wodę w wino. Wino jest przyswajalne dla organizmu. Na pewno nikt mi nie powie, różni będą teoretycy, będą wypowiadać się, znane nazwiska, że spirytus, oczywiście pewne substancje spirytus wyciąga, inaczej będzie to działało na spirytusie, inaczej na wódce, a inaczej w formie takiej winnej. Tak się upieram przy tym, gdzie maksymalnie to nie przekroczy dwadzieścia procent. Jest to wtedy naturalne. I organizm to akceptuje i te substancje są niezabite. Wszystkie to ma ponad dwieście różnych związków. Tam najnowsze badania robili tej szczeci sukienniczej. O, wyrosła tutaj ponad dwa i pół metra ma, rośnie na tej mojej ziemi. O, posypywana jest tylko i wyłącznie na oborniku kurzym, którym powiedziałem, na kurzyńcu.
Te, które nie powstają, są mniejsze. Mamy tego tutaj bardzo dużo i zrobię Wam taki poczęstunek tym. Każdy wypije szklaneczkę, bardzo gorzkie, kapitalnie jeszcze pomaga przy trzustce, przy wydzielaniu kwasu żółciowego i poprawia całą wydolność wątroby. Także tyle, pozdrawiamy i zapraszam. Przejdę teraz na doniczki, pokażę Wam trędownik bulwiasty, również do nabycia w rewelacyjnej cenie. Dzięki, przejdźmy dalej. Tam chcę pokazać, kto będzie chciał. Bolerioza nadal panuje, trędownik bulwiasty, wielu ludzi sprawdziło, zielarzy znają to. Roślina miododajna, prawie dwie tony z hektara. Dwa razy to ścinam, można to ściąć jak zakwitnie, już jest po przekwitnięciu. Pszczoły to po prostu szaleją na tym, miód kapitalny z tego. Ścinam to w czerwcu i we wrześniu mi drugi raz kwitnie. Możecie sadzonka, to jest trzyletnia sadzonka. Oddajemy taką sadzonkę, mamy ich tutaj ponad dwieście sztuk. Kto będzie chciał kupić sobie parę sadzonek, koło do domu posadzić, kajnie, kapitalnie przyciąga pszczoły. I to jest akurat tutaj trzyletnia sadzonka, kłącze, rozmnaża, podzielicie na cztery, macie całą, całą sadzoneczkę. I to jest trędownik bulwiasty. W połączeniu właśnie zdradzam tajemnicę, jak to było robione. U mnie ten produkt, który już dziesięć lat znam, stosuję na sobie i przy boleriozie kapitalnie pomaga. Mamy tutaj sadzonki, kto będzie chciał za jedną taką sadzoneczkę chcemy parę groszy, bo to jest dziesięć złotych za taką sadzonkę, którą trzy lata opiekowałem w doniczce, trędownik bulwiasty. Warto mieć koło domu również, zachorujecie różne rzeczy przy chorobach skórnych, trętach, trędowatych, gojących się ranach ciężko, wrzodziejących, czy ropach, czy uszkodzenie macie naskórka również takiego, czy nawet przy łuszczycy kapitalnie. Ocet z tego polecam zrobić, czy papkę, czy używać sobie cały czas. Trędownik bulwiasty wygooglować, poczytać, wiedza jest dzisiaj ogólnie dostępna. Dziękuję, zapraszamy, szósty będzie można nabyć takie sadzonki. Dzięki. Ponownie chcę poka- pokazać tutaj, kto będzie chciał koło domu, warto mieć taką roślinę w Stanach Zjednoczonych, również byłem w samym Nowym Jorku, koło domu mają koło samego muru posadzone. Jest to roślina inwazyjna, nie wolno sadzić w wolnych przestrzeniach. Sadzimy sobie ją w doniczce, tak, ja mam to posadzone, nigdzie wtedy nie wam nie wyjdzie. Ogromny korzeń, to jest pięcioletnia sadzonka, wychodzi, to jest to, co za dziecka strzelaliśmy z tych rurek do dziewczyn ryżem, obcinasz, to jest taki rabarber. Kapitalnie, zakwitnie we wrześniu. No i mam tego tutaj takie sadzoneczki. Można sobie kupić mniejszą, w to jaką będzie miał ochotę. Mamy mniejsze, większe. No, mamy jeszcze orzecha tutaj. Mamy również judaszowca, pokażę. Takiego rdest japoński sobie kupić. Robicie z tego również przy endometriozie dla kobiet. Jest to, jest to estrogen żeńska. Przy prostacie wielu ludzi pyta, jak wygląda sadzonka. Nie wiesz, co zrobić. Rdest japoński, robisz tego korzeń, wywar z liści czy z kwiatów kwitnących. Wprowadzasz do swojego życia, robisz sobie herbatkę. Zanika po prostu, troszkę spada libido, rosną cycki, tak przenośnie mówię. Po prostu jest to estrogen, żeński hormon. Kobiety również powinny to używać. Kobiety oczywiście dwa tygodnie wyczytać, wygooglować. Przy endometriozie nie bierze się tego długo, bo to pod, pod, podrasowuje estrogen. Także ta sadzonka również jest do nabycia. Za jedyne dwadzieścia pięć złotych taki rdest japoński macie z korzenia, trzyletnia sadzonka. Przejdę dalej, pokażę jeszcze, co możecie tu nabyć u nas. Dzięki.
Kolejną sadzonką, którą ma na szkółce mało kto ma wyprowadzony, w tych terenach przezimował, i Judaszowiec, to co się według legendy powiesił się na tym Judasz, jak sprzedał Jezusa. Judaszowiec ma pokryte, charakteryzuje się tym pokryty cały pień jest kwiatami ozdobne. W Hiszpanii byłem w parku Judaszowca, robi to ogromne wrażenie. Już takie wykształtowane drzewko, zahartowane, sadzicie w ogrodzie, powiem jak to sadzić. Judaszowiec potrzebny, tak samo korkowiec amurski, jeszcze mamy parę sztuk. Pokazałem jak pachnie liści wczoraj, dawałem do ten korkowiec amurski przy boreliozie, również przy połączeniu synergii judaszowiec kapitalnie działa. Nie będę opowiadał, bo byłoby, brakłoby filmu, co robi ten judaszowiec, jak działa, również przy <clears throat> problemach z kortyzolem, stresem, w połączeniu z krwiociągiem, również kapitalnie działa. Co jeszcze chcę Wam pokazać tutaj? Odłożę już to na miejsce. Tutaj mamy, jakbyście chcieli, dereń jadalny, kto by chciał, znacie dereniówkę. Dereń jadalny, piękny, już szczepiony, wyprowadzony z owocami. Taki szczepiony, ma też już jest pięć lat u mnie. Jakbyście chcieli u nas, tutaj mamy, mamy również morwę. Jest tutaj morwa przy, przy krzycy. Płacząca morwa, abyście chcieli, jest tutaj zrobiona. Mamy hibiskusy również w donicach. Kto by chciał hibiskus, pokazałem na Filipinach. Kwiaty z tego przy wątrobie, kwiat się je. Trzy kolorowe hibiskusy już są również zahartowane, nie zginą. Jest to trzeci rok tutaj sadzonka u mnie na, na szkółce jest. A że też to za, za przysłowiowe dziesięć złotych to jest, to jest śmieszna cena w dzisiejszych, w dzisiejszym świecie zwariowane. Mamy również paulownię, aby ktoś chciał, jak ktoś wie, co to jest paulownia, też tutaj obmarzła, ale odbija paulownia. Można posadzić, którą się obcina, odnowu odradza się. Także też to mamy, też pięknie, pięknie kwitnie paulownia i mamy takie, takie sadzonki. No, mamy dereń jadalny, mamy śliwy i ałycze jeszcze, aby ktoś chciał, masę śliwy ałyczy, mamy tarninę, również sadzonki tarniny posadzić. Mało gdzie to rośnie w górach, znane jest. Także wszystko to, będąc u nas tutaj szóstego, możecie nabyć. Oczywiście nie wspomnę już drzewka jabłoni, grusz, naturalne stare odmiany. Dziękuję, pozdrawiam i przygotowuję dla Was właśnie taki napar z tego, co teraz robimy. O, judaszowce, pokażę, jakie są wielkie już. Takiej wielkości judaszowce. Tak wygląda judaszowiec. Już tutaj zimował na tym, na tym terenie. I oczywiście korkowiec amurski też to będzie chciał. Mamy ostatni parę drzewek. Dzięki, ja przekazuję wiedzę, może komuś się to przyda. Pozdrawiam. Wielu ludzi zapytało mnie, czy katalpa, gdzie jest zdobycia, po prostu rosną już sadzonki, też trzyletnia, duża sadzonka, nie chcę odrywać, bo już przekorzeniła się na dole. Katalpa, związek katalpina, co robi przy boreliozie, Hashimoto, autoagresywne choroby. Również mamy takiej wielkości już dwuipółmetrowe drzewko, czy mniejsze takie sobie można nabyć, metrowe. W kapitalnej cenie do nabycia tu już takie, takie duże drzewko sprzedajemy w granicach sześciu złotych, już kwitnące, piękna katalpa do waszego ogrodu. Wycinamy tuje, które zabierają nam tylko tlen. Niepotrzebna, coś sadziło się na cmentarzach. Teraz sadzi się drzewa, które mogą pomóc wam, waszym dzieciom, wnukom i to jest, to jest przyszłość w naszym ogrodzie. Mamy mało miejsca, ogrody, ziemia coraz droższa, tak więc trzeba posadzić wartościowe drzewa. Pokazałem, jak się to obcina, kapitalnie się przyjmuje na każdej glebie. To jest zimowa u mnie, ta roślina już nie ma możliwości zmarznąć, minus trzydzieści stoi tutaj chyba trzeci czy czwarty rok.
Także również do nabycia mamy oczywiście śliwy ałycze, mamy tutaj jeszcze drzewka, są rajskie jabłonie, będzie można nabyć, to ją tutaj u nas. To wszystko można tutaj nabyć za śmiesznym przysłowiowym parę groszy. Pozdrawiam i pokazuję odpowiedź takiej katalpy. Również te katalpiny mam u siebie. Ktoś tam pytał, czy mam orzecha dobrego, sprawdzonego. Mamy również orzech włoski. Kto będzie chciał w donicy już kapitalnie orzech włoski i orzech czarny również tu znajdziemy na szkółce. Pozdrawiam, dzięki. Bardzo ci ciężko to wyrwać. O, to jest szczeć sukiennicza. Pokazuję, to jest szczeć sukiennicza, trędownik bulwiasty, odrobina żywokostu. To jest porcja, nie jedną sadzoneczkę, nie jeden kwiatuszek, bo to nie działa ludzie. To pomoże za sto lat. Taka taczka to jest porcja dla jednego człowieka. I z takiej taczki jak zrobić ze szczeci sukienniczej, wtedy to ma sens, wtedy wystarczy siedem kropli, a nie musisz mieć pół litra. I to ma wtedy działanie. Jest to bardzo gorzkie. W tej postaci to jest rewelacyjnie działa. Bo już to jak nasionka wyda, to już roślina zanika. I pokażę Wam zaraz, jakie ma osiągnięcia najnowszy mój pomysł dynia. Dzięki. Pokaż najnowszą moją dynię, jak wygląda. O, zobacz, jakie osiągnięcia. Zobaczcie zieleń tych liści. O, najnowszy mój pomysł, sadzenie w doniczka, już do pierwszego piętra sięgają. Pokaż, jak to do góry poszło. O. I już pokaż ogórki, pierwsze zbiory ogórków będą. Pokaż pierwszego ogórka. Pierwsze ogóreczki posadzone dwa tygodnie temu. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystko na pergolach, taka zieleń. Tak wyglądają ogóreczki. Zobaczcie, do pierwszego piętra dynie zarastają. Patisony, pokaż tu patisony, jak się ciągną. O. Tutaj, tu, zobacz. I tu dynie również. Tak samo mamy patisony, tak to rośnie, o takiej kolorze, takiej zieleni. Zdrowe. Tu mamy akurat jeszcze pomidor. Też rośnie tak również. O, i ogórki, które się ciągną po pergolach. Zobaczcie, jak wygląda. Najnowszy mój pomysł. O, i tak wyglądają ogóreczki, z tego tu już się rośnie dziesiątki ogórków. I zbiory takie zbieramy to. Masz to pod kontrolą. Jest to wtedy w ziemi, oborniku. Nie ma kwaśnej deszczy, nie ma chemtralis. Obornik dajemy kurzy, woda plazmowana, woda plazmowana i takie rzeczy możemy, możemy sobie zrobić. Każdy w domu, nie potrzebujecie ziemi, drogiej ziemi. Pokażę, myślę, że to do trzeciego piętra, do trzeciego piętra do jesieni dorosną te dynie. W takim kolorze, w takiej zieleni i zdrowe, nie są podrażnione. Ogórki są obok pomidorów, nie ma żadnego podrażnienia, odpukać, nic się nie dzieje. I również mamy tak seler, pietruszka, również tak posadzone. Podlewamy pod kontrolą kurzynie. Każdy może sobie na, na domu zrobić. W takich pogodach teraz w upałach, donicy kapitalnie to rośnie. Nie musicie się bać, że pociągnie jakiś metali ciężkich z ziemi, że ktoś opryskiwał w pobliżu ziemię Roundupem czy glifosatem, bo ziemia jest skażona, na pięćdziesiąt lat w promieniu dwadzieścia kilometrów od tego, gdzie to robię. Także macie pod kontrolą moja najlepszą ziemię, które dam, i te ogórki mogę powiedzieć z całą stanowczością, że są bio, bo są w donicy i wiem, co tam dałem. Obornik kurzy cały czas i one takim rosną. Obserwujcie, pokażemy, pochwalimy się na, na jesień, jak to wygląda. Myślę, że zgłosimy do Księgi Guinnessa. Dynia może dorosnąć nawet do trzeciego piętra i pokażemy taką największą dynię świata, którą tu osiągniemy na tych pergolach. Dzięki, uczę, pokazuję, także ktoś może zastosować, może mu się to przyda, wykorzysta swój parking do, do właśnie sadzenia takich nasadzeń. Dzięki. Też pierwsze osiągnięcia w donicy pomidory. Zobaczcie, jak piękne pomidory. I tu jest ten papryka, kapitalnie papryka, wszystko w donicy. I tu na ścianie też to pójdzie na, na dwa trzy metry do góry. Pomidor ten malutki, koktajlowy. Tu są pomidory olbrzymie, te giganty. Potrzebują troszkę więcej czasu. Też pójdą do góry. Zobaczcie, jak wygląda. No, już pierwsze to jest tak zwany bawoli olbrzymi. Już zawiązuje, ma pełen kwiatu. Zobaczcie kolor tej zieleni, jak to wygląda. To nie choruje, pod kontrolą, nie poleją tego deszcze kwaśne. Nic się z tym prawa nie przyszła żadna mszyca na to. E, także polecam taki pomysł. Wykorzystać, zrobić sobie w tej formie koło domu. Nie potrzeba płacić bio pomidorów za po dwadzieścia złotych. Tej, w tych czasach teraz nieciekawych możemy sobie tak zrobić na własnym domu, na własnym podwórku. Trzeba było, zobaczcie tutaj, to pójdzie na trzy metry do góry. Dopiero posadziłem to dwa tygodnie temu sadzone i już takie, takie, takie pierwsze pokażemy Wam urodzaje. Zbierzemy to pomidory, zbadamy urządzeniem, jakie mają przekroczone azotany i fosforany. Pozdrawiam Was, dzięki.